Ty, do ciebie mówimy.
Nie możesz grzać wody.
Zalewaj herbatę po prostu zimną.
No.
Będziesz miała iced tea.
Tak, właśnie, trzeci.
Eee.
Minęły prawie cztery minuty od startu, jaka piękna i długa reklama apartu.
Dzień dobry. Godzina dziewiąta. Wstałyśmy. Było ciężko. Agatka nie wiem, co robi.
Jest w pracy.
A, to ona rano wychodziła.
Tak.
Słyszałam. A Tymek ma zajęcie o siódmej trzydzieści. Yy, a my siedziałyśmy i gadałyśmy do trzeciej?
Ej, nawet nie wiem, chyba trzy.
Jakoś, jakoś do trzeciej, no. Tak.
Dzisiaj nie miał zajęć, bo zaspał na niej.
Zostałeś na zajęcia? Co ty gadasz?
To są ćwiczenia, ja nie wiem, czy ja mogę. Mieć nieobecność.
Mm-mm. Mm. Właśnie yy, Igor mi napisał, żebym była na tatuażu jednak na dwunastą, więc na spokojnie się zaraz wykąpię, ogarnę i tak dalej.
Będziesz się kąpała. My ci nie damy wody.
Muszę wykorzystać ręcznik, który mi dałeś.
My nie mamy wody. Musisz z butelki wodą taką lać.
Dobrze, więc y, słuchaj, bo już wczoraj mówiłam, naładowałam wam dwie baterie.
Jedna osoba zawsze tak stoi.
W sensie ta jest świeżo naładowana w aparacie i tam w pokoju jest druga, więc jak wam się to rozładuje, to możecie sobie zmienić. Także dziś vlogmas <laughs> zostaje w mieszkaniu. Podam tytuł Niespodzianka dla Weroniki jakoś. I emotkę.
Ale ona przeczyta, ona przeczyta.
Jaką dać emotkę?
Ale Ola doda później ten film.
A, ale przedpremierowy link przeczyta.
E, nie dostanie przedpremierowego linka.
To wyłączę z tych z...
Zaraz. Ja po prostu nie mogę jej zablokować na YouTubie. <laughs> Dobra, y, jaką mam dać emotkę?
Szkoda, nie?
Także ja zaraz... <laughs> Oni są na balkonie i <laughs> nie chcecie widzieć, co oni robią. Także plan jest taki, miałam iść na jedenastą, ale idę na dwunastą, więc w sumie spoko, bo jest już za piętnaście dziesiąta, więc zaraz idę się wykąpać, ogarnąć, jeszcze muszę wam pokazać nowy kolor dresików i w ogóle i... Yy, idę dziś na tatuaż do Kostatu, <laughs> tam gdzie zawsze. Yy, tak, yy, powiem wam, że specjalnie jak się umawiałam na ten tatuaż w październiku jakoś i wiedziałam, że będziemy robić ten tatuaż na przełomie listopada i grudnia, to specjalnie wybrałam właśnie termin grudniowy, żeby yy, był vlogmas. Tymek twerkuje i to tak he's twerking hard. Żałujcie, że nie możecie tego widzieć. Tak, także ja y, dzisiaj lecę na tatuaż. Mm, pomyślałam o was wyjeżdżając z Warszawy i nagrałam dla was kalendarze adwentowe. No jakby trochę sobie popsułam, wiecie, zabawę, że nie będę ich otwierać teraz przez kilka dni codziennie. No ale i tak prędzej czy później musiałabym otworzyć wszystkie naraz albo przed, albo po wyjeździe. No bo nie wzięłam ze sobą już wszystkich i tak mam już ogromną walizkę, więc po prostu nagrałam dla was, o, no przestańcie, nagrałam dla was otwieranie kalendarzy, więc zobaczcie teraz, jak wyglądały okienka numer yy, trzy. Dzień dobry, tu z przeszłości, zobaczmy, co mają dzisiaj dla nas kalendarze w dniu numer trzy. Zacznijmy sobie od Lumen. O wow, i dzisiaj w Lumen mamy balsam do ust. Rok czy dwa lata temu, nie, rok temu był właśnie taki czerwony i mi się już kończy, a teraz mamy taki różowy yy, z, uwaga, muminkiem. No zobaczcie, jaki słodziak. Okej, to teraz trójeczka w Nuxe. I tutaj mamy też coś różowego, to się nazywa Insta Mask. Maska złuszczająca i oczyszczająca. No okej, wygląda ciekawie. Trójeczka w Nyxie, tu przynajmniej nie ma problemu ze szukaniem okienek, bo one są po kolei. O, i tutaj mamy coś, co kocham, także mam nadzieję, że komuś z Was też się to sprawdzi. To jest Soft Matte Lip Cream w takim pięknym, miodowym kolorze właśnie z N Y Xa. No i na koniec jeszcze mamy Makeup Revolution. Myślałam, że to jest metaliczna pomadka, ale to jest metaliczny cień do powiek. Taki benzynowo-fioletowy, bardzo ciekawy produkt. A w Makeup Obsession dziś mamy kredeczkę do ust. Bardzo ładny kolor. Także już chyba standardowo ja sobie zostawiam e, tą maskę z Nuxa, natomiast reszta produktów leci do Was. Dzisiaj mamy e, praktycznie same produkty do ust, także mam nadzieję, że trafią one do jakiejś e, ustomaniaczki. Standardowo wygrać je można odpowiadając na pytanie na moim Instastory. A ja teraz lecę ogarniać się e, właśnie na tatuaż. E, zostawiam aparat tutaj w mieszkaniu, ponieważ Tymek i Paula bardzo, nie wiem czy Agatka też, bardzo chcieli tutaj dla Was tego vlogmasa nagrywać. Jakoś około szesnastej przyjeżdża Weronika i przyznaję się, że musiałam Was dzisiaj okłamać, bowiem wiecie, no jeżeli oglądaliście wczorajszego vlogmasa, to wiecie, że mieliśmy tą niespodziankę dla Weroniki, że kupiłam jej tego wielkiego kartonowego Harry'ego, którego zobaczy przyjeżdżając tutaj do Wrocławia do mieszkania. Wera będzie tu jakoś około szesnastej, czyli jak ja jeszcze na stówę będę na tatuażu, więc jakby oni nagrają jej reakcję i tak dalej. No i okłamałam was, że wstawiałam przedpremierowego linka, dlatego żeby nikt przypadkiem oglądając film przedpremierowo nie pokusił się, żeby napisać do Weroniki i zdradzić jej niespodziankę. Wiem, że niektórzy lubią psuć zabawę, więc po prostu musiałam temu zapowiedzieć. Dobra, także idę się ogarniać. Nie wpuszczę was teraz.
E, wszyscy mamy teraz zajęcia albo kilka rzeczy do zrobienia, ale potem mamy dla was super niespodzianki.
Jeszcze nie wiem jakie, ale jakieś tak. Słuchajcie, Ola poszła na tatuaż, a my już jesteśmy, w sensie ja jestem ogarnięta, a, a Paulina nie. Paulina uznała, że będzie jeszcze spała. Wakey, wakey!
Ła!
Oh, wstawaj!
Ła! A miałeś zajęcia dzisiaj?
Tak, miałem. Ale je przespałem.
Wiecie co? Ola wyszła.
W końcu! Agacik z Agi też nie ma. Słuchajcie, zro- może, może zrobimy wam vloga ze spania.
Oła!
Teraz powinno być takie ujęcie, jak oboje śpimy.
To jest dzień vlogmasów, na który czekaliście najbardziej, bo my go prowadzimy.
Tak.
I wiecie, co będziemy robić? Prześpimy go.
Jak coś, to nie żartowaliśmy, naprawdę będziemy spać. Więc musielibyśmy coś nagrać.
Ja wiem, zrobimy top model z dresami Oli, które zostawiła w walizce. <laughs> Trzeba wszystko przygotować.
Tak. Słuchajcie, kochani, specjalnie dla was robimy świąteczny wybieg, świąteczny pokaz mody i zaprezentujemy wam kolekcję Alexxis Oli. Ale Ola będzie miała fun montując to, mówię wam. O, widzisz?
Normalne.
Możemy dotąd tylko iść, żeby było całe nas widać.
No. Czekaj.
Do końca tego.
Uuu, jaki wybieg fajny.
Do końca yy, koca. Następny wybieg zrobię w sukience w obcasach.
Czekaj, stań na wybieg.
Może zrobimy tak, że wchodzimy na ten wybieg, poza i idziemy.
No. No i poza. I zawracasz i ja wejdę. Kochani, jesteście gotowi? Ready?
Are you ready for it?
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you see. And put some big fat golden stars in your book for me. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of? Tell me, Santa, it's Christmas about That's the only thing on my wish list. Got someone special to kiss. People of today need the latest stunt to even start to believe that someone. Can we please agree that's the someone, you and me? And I think I've got more than enough just by walking around being me. And I'm sure Santa Claus can see and make you mine. Tell me, Santa, it's Christmas all about love. In that case, can I have the one that I've been dreaming of?
Kochani, już jesteśmy po pokazie mody. Mam nadzieję, że podoba się wam.
Dajcie znać.
Dajcie znać, czy wam się podobało. E, mam nadzieję, że tak. Włożyliśmy w to całe serce. Naprawdę.
I całą energię dzisiejszą.
Całą energię dzisiejszą.
Teraz, teraz już musimy iść spać, tak.
Już, już jesteśmy zmęczeni. Więc no, <laughs> idziecie z nami spać. Może, może, może my przejmiemy ten kanał. Makijaż kosmetykami Oli.
Ona ma za ciemny podkład dla mnie pewnie dużo. Ona ma w ogóle oliwkową cerę.
Czemu mój nos jest niewyraźny? Nie lubicie mojego nosa? Słuchajcie, jesteśmy e, już przygotowani na przyjazd Werki. Posprzątaliśmy, e, jeszcze ozdobiliśmy Harry'ego. I ja wam za chwilę pokażę, jak to zrobiliśmy, bo e, no Wera będzie w takim szoku, że to jest naprawdę hit. To jest przepiękne teraz.
Hit. No, świetnie.
Werze się to tak spodoba.
Aha, i patrzcie jeszcze tutaj, bo Ola przywiozła nam cynamonki, które robiła ostatnio na live'ie. I wbiliśmy świeczkę dla Werosi i ją zapalimy, jak, e, jak przyjedzie.
O wow.
To będzie kadr, jak wejdzie Wera. Hi! Co to jest? What the fuck? Co to się dzieje?
Sto lat, niech żyje, żyje nam.
Co to jest?
Niech żyje nam. A kto?
Wera?
Jaguś!
Jak? Wszystkiego
Tak.
To jest spóźniony prezent, ponieważ nie mieliśmy się okazji wszyscy zobaczyć.
najlepszego, bo... Tak.
Ojejku, dziękuję.
Jest tu z nami Julka, której nie ma. Julka, której, której nie ma, ale jest tu tak
Julka stoi tam.
O mój Boże, dziękuję wam.
naprawdę.
Pierwsze spotkanie z mężem.
Skąd wy to wytrzasnęliście?
A co się to interesuje?
Skąd wytrzasnęliście go i, i posikam się. Pachniesz tabakowaniem.
Nie, to Harry pachnie nim.
Harry pachnie tabakowaniem.
<laughs> On przyjechał już kilka dni wcześniej i stoi tu taka i wita gości zawsze.
Tak, on tu, on tu stoi od dwóch dni, co nie?
Skąd go wytrzasnęliście?
I, i słuchaj, za każdym razem jak wychodzimy z jakiegoś pokoju i szczególnie na przykład w, raz o drugiej w nocy szłam do toalety i otwieram drzwi i ktoś tu stoi i się na mnie patrzy, prawie zawału dostałam.
Tak. A szczególnie jak jest ciemno, to jest strach trochę. No.
Ale nie mogę.
Ale ja słyszałem, że on jedzie z tobą jutro w Intercity.
Tylko on ma taką chorobę, że nie może siadać.
Nie może siadać.
No.
No nie.
Y, to postoi.
No, najwyżej, no i tyle.
To postoi. To dlatego też Ola w ogóle, Ola do mnie teraz dzwoniła i dwa razy pisała, czy już dojechałam.
No. Bo ona chce dodać filmik, e, vlogmas, na którym e, pokazujemy
Bo ona chce dodać film.
Dobra, dobra, to jej napiszę, że dojechałam.
go.
Do mnie też pisała, czy już jest.
Plan się udał.
<laughs>
Szybkie dzwonienie. E, Żelazowska przyjechałam. Możesz publikować film.
<laughs>
Dzięki, pa. Pa.
Czego uczy się Paulina? Już zobaczymy.
A, oglądam Alexis Ole.
Aha, czyli jednak się nie uczysz.
Robisz notatki z jej vlogmasów, żeby umieć potem odpowiedzieć na pytanie na Instastory?
Tak, tak.
Okej.
Mhm.
Mm, a gdzie masz zeszyt z notatkami?
A, muszę nadrobić. Bo ja najpierw oglądam, żeby skupić się na obrazie, a potem drugi raz oglądam, żeby zrobić notatki.
Tak. Mhm.
Też tak robię.
No. I wtedy wiecie, więcej zapamiętuję.
Ostatnio mi się prawie udało wygrać. Zgadłam, że świeczka w pierwszym vlogmasie była czerwona, ale Ola mi... Po... I zgadłam w ogóle, nie wiem, ze trzy minuty po dodaniu Instastory i Ola mi powiedziała, że nie byłam pierwsza i mi nie wyśle.
<gasps> Czy wy słyszycie to?
Jak to nie byłaś pierwsza po trzech minutach?
No nie byłam pierwsza. No mi powiedziała, że nie byłam pierwsza.
Czy to jest możliwe w ogóle?
Ja myślę, że ona kłamie.
Chyba nie.
Nie. A dzisiaj było już to pytanie dnia?
Nie chyba.
Ja mam na przykład mało kalendarzy adwentowych i bym po prostu chciała drugi raz te rzeczy, bo mi jeden nie wystarcza.
No właśnie.
Dlatego wzięłam udział.
Kochani, kolejna część dzisiejszego vlogmasa,
Będziemy robić tak kto?
który tak bardzo się zawsze ubiegacie, zabiegacie na live'ach.
Ja dostaję codziennie tysiące wiadomości, żeby zrobić tak kto z Tymkiem i Paulą.
Tak. Ja tak samo i Paulina to samo.
Ja też.
Tymek, Tymek dostaje już listy wręcz do skrzynki pocztowej, dostał jeden taki.
Tak.
Tak, mamy całą zapchaną skrzynkę, już nie ma...
Nie mamy nawet klucza do niej.
No, no.
Dobrze, więc kochani, i będziemy pokazywać, bo jesteśmy biedakami, nie mamy kartek. Kto ma większego palucha u lewej stopy?
No chyba ja.
Kto ma lepsze cycki? Haha! Kto częściej sika? No na pewno nie ja, ja bym dała...
Ja nie chodzę tak często.
Bardzo dała.
Ja bardzo rzadko. To najgorzej gotuje.
Agata.
Agata niestety, ale jej tu nie ma, więc ona wygrywa.
Czemu jest tyle pytań o alkohol? My nie pijemy.
I, i o One Direction. To ma więcej obserwujących na I G. To sprzedałby swoją nerkę, gdyby nie miał pieniędzy. To marnuje więcej czasu na TikToku.
Kto wydaje więcej kasy na pierdoły?
Ola.
Ola, a jak nie Ola, to Paulina.
Ola. Ola. Ja?
Paula?
Te wszystkie pierdoły takie z AliExpress i w ogóle.
Agata!
<laughs>
Masz na myśli na przykład tą lampkę?
Na przykład.
No ale dzięki tej lampce jak mamy pięknie.
Mamy? No właśnie.
A no dobra, no to okej.
To nie jest pierdoła.
No dobra, to nie. No to Ola.
Nie no, Ola jest oszczędna przecież. Kto mógłby trafić do więzienia za coś głupiego? Kto pierwszy umrze?
<laughs> Ten dżundzel widać.
O to chodzi.
<laughs>
Może on sobie tu posiedzi z nami.
Postawię go.
Jakie to pytanie? Uważaj na niego! Kto pierwszy będzie miał nieślubne dziecko?
Tymek.
No nie ja. Ty.
<laughs> Tymek! What the fuck?
Ty.
Tymek.
Ty.
To pierwszy zalicza zgona.
Prawda zawsze będzie prawdą. A kto umarł, ten nie żyje.
Kto wywołuje największe wytyfy na twarzach ludzi wokół?
<laughs> Ty. Tomek.
Tomek?
Czemu wszystko ja? Pierwszy rzuci studia. Kto wydaje najwięcej pieniędzy na ubrania? Ola.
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 Ty. Do ciebie mówimy.
To jest najgłupszy.
Nie, musisz niżej trochę.
Nie. I takie bardziej...
O.
O!
<laughs>
Ola!
Tak, to ja.
Gdzie jesteś?
Patyś K C, czy to ty?
Gdzie jesteś, Ola?
Nie, nie, co ty, Wera, pomocy, halo.
Ale jak mam ci pomóc? Jak mogę ci pomóc, Ola? Ja dla ciebie zawsze. Tylko...
Ale ona dla ciebie nie.
Ale co mogę zrobić?
Będziemy się nią przejmować?
O, potrzebuję coś z Avonu.
No, musisz jej dać coś z Avonu. Ty jesteś konsultantką tam Avonu.
K C Kodeks Cywilny Weronika.
Jak ona coś powie, to zawsze jesteś mądrego.
No.
Oh,
Oh, oh, oh, oh, oh, yeah. Yeah. Oh, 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 yeah. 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 Yeah.
Yeah, yeah.
A.
Oh, oh.
Oh.
Uwaga, uwaga, ja też coś mam, słuchajcie, minęły prawie cztery minuty od startu, jaka piękna i długa reklama apartu.
Jak małpa. Tańcz dla mnie jak małpa. Tańcz dla mnie jak małpa. Ania siedzi przy lustrze, wzrok odwraca nieśmiało, a Małgonia nie wie, pada czy przestało. Dobra, postaw przed samym wejściem. Jest otwarte, jest otwarte.
Cześć! Uważaj na rękę, uważaj na to, uważaj.
A, bo to się nie widziało jeszcze, w sumie racja.
Hi! Czy wy poznajecie tę oto okolicę? Oczywiście, że tak. Jestem w Świdnicy. Dzień dobry. W ogóle nie odzywałam się do was cały dzień, ale przydałoby się jakieś lepsze światło. Ale tak, witam was serdecznie z mojego domu rodzinnego. Jest godzina <laughs> zaraz dwudziesta trzecia. Ja za chwilkę idę się myć i montować dla was tego vlogmasa. Mm. Nie wiem, co widzieliście do tej pory, bo nie widziałam tego, co Tymek z Paulą i chyba z Weroniką y, nagrali, kiedy ja byłam na tatuażu. Y, nie mam pojęcia, co nagrali, ale się śmiali i nie chcieli mi tego pokazać, więc ja jeszcze nie <laughs> wiem, co to było. Wy już wiecie, mam nadzieję, że bawiliście się dobrze i że wam się to podobało. I hope so. Natomiast ja od godziny dwunastej <laughs> do godziny dwudziestej byłam w Konstatu na tatuażu. Znaczy jakby tyle godzin, osiem godzin nie trwało tatuowanie, trwało pięć, pięć z hakiem. I tym oto sposobem powstała. O, nawet aparat mi łapie jej twarz. Poznajcie Nefertitę. Tak jak wiecie, kwiat z Zanzibaru, który zresztą teraz znajdziecie i na mojej kolekcji ubrań, stał się symbolem mojej podróży na Zanzibar i stwierdziłam, że całą rękę chciałabym wypełnić takimi podróżniczymi tatuażami. Mam już tą mapę świata, która kiedyś była moim ogromnym tatuażem. No i tym właśnie sposobem powstała planowana już od dawna Nefertete jako symbol podróży do Egiptu sprzed roku. Pokazałam przed chwilą właśnie rodzicom, bo przyjechałam dzisiaj do Świdnicy. Myślałam, że przyjadę jutro, ale musiałam <laughs> przyjechać dzisiaj z tego względu, że jutro z samego rana przyjdą do mnie do podpisu wasze kartki do paczek, które jeszcze tego samego dnia jutro muszę wysłać do Łodzi, żeby w czwartek można było już je i w piątek pakować do waszych paczek, bo w piątek premiera. Nie wiem, co wam dzisiaj pokazałam z dresu Madagaskar. I chyba nic o tym nie opowiedziałam. Ostatni kolor z mojej kolekcji to Madagaskar. Myślę, że śledzicie moje story i wybaczycie <laughs> mi brak dzisiejszej opowieści na ten temat we vlogu. Boski jest ten tatuaż. Na dziś dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że nie odpowiadam na pytania, o które was prosiłam w komentarzach, więc może jutro zrobimy to jakoś zbiorczo. To znaczy nie, jutro będzie film o kolekcji, to w sobotę. Zrobimy sobie to jakoś zbiorczo. Dobra, buziaki, dobranoc, trzymajcie się. Pa!
Yeah, oh, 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 yeah.